Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będzie taka ocena nietypowa herbaty, ponieważ to w zasadzie no, nie będzie ocena herbaty takiej, jakiej zazwyczaj oceniam, czyli herbaty sypanej. To będzie ocena herbaty torebkowej firmy Dilmah. Oceniam ją dlatego, że jest to, słuchajcie, z tego co wiem, jedna z najlepszych firm tutaj, jeżeli chodzi o herbaty, prawda? I no, wypadałoby ocenić tą herbatę, jeżeli o to chodzi. Jest to jedna z najlepszych firm herbacianych, jeżeli chodzi o herbaty tutaj torebkowe. Polecam firmy na czajnikowy.pl chociażby. Ja tą herbatę dostałem od swojej żony w ramach takiego bukietu herbacianego i wśród nich właśnie były te herbaty. Niestety nie będę miał pudełka tej herbaty, ponieważ tak jak to mówię, był to bukiet herbaciany, więc to były różne herbaty. Między innymi herbaty Dilmah. Ja teraz ocenię, słuchajcie, tą herbatę Cejlon Gold. Także tutaj zobaczymy, jak ta herbata wygląda. Najpierw sobie zalejemy szybciutko, prawda, torebeczkę. Torebka, no jak zwykła torebka, prawda, wygląda w ten sposób, tak? Na sznureczku mamy napis Dilmah. Zalewamy. Nic tu nadzwyczajnego, prawda, nie będzie. No i zobaczymy, jak to, prawda, wszystko będzie wyglądało. W międzyczasie Wam opowiem co i jak. Tutaj z tyłu, prawda, mamy coś takiego. Z tyłu mamy napis w języku polskim również, naturalna cejlońska czarna herbata, bez dodatków, prawda. W języku rosyjskim mamy cejloński czarny czaj, bez dobawok, prawda. Więc tu mamy w języku rosyjskim, również mamy po ukraińsku napisane, w języku arabskim, w języku francuskim, tak jak widzę również, tak? I w języku angielskim, rzecz jasna, oczywiście. Dobrze, przejdźmy teraz dalej do tego właściwie skąd ta herbata Dilmah się wzięła. Otóż herbata Dilmah, słuchajcie, to jest rok 1950, to są początki tejże wytwórni herbaty Dilmah. W Polsce znana jest od roku 1956. Dilmah ma również, co jest istotne, najnowocześniejsze paczkomaty do pakowania tutaj herbat. Ponadto od 1990 roku mamy ją w Polsce. No i jest to firma cejlońska. Dokładnie to jest Dilmah Ceylon Tea Company, czyli firma ze Sri Lanki, tak? Słuchajcie, ja nie używam w ogóle słowa Sri Lanka. Dla mnie to jest dziwne w ogóle określenie. Od lat 70. używane. Ja używam słowa Ceylon cały czas, bo tak mi jest po prostu łatwiej. Dobrze, przejdźmy zatem dalej do oceny tejże herbaty. Ja tutaj już ją wezmę, prawda, zleję do końca. Pokażę Wam zaraz, jak wygląda napar. Kolor naparu.
Dobrze. Teraz kolor napadu. No kolor napadu, tak jak kolor napadu, taki mętnawy trochę, no nie jest taki jakiś przepiękny. Nie, pamiętajmy, nie jest to herbata sypana, jest to herbata tutaj torebkowa, no. Więc nie oczekujmy nie wiadomo czego. Natomiast jest to na pewno herbata lepsza zdecydowanie niż Saga, Minutka czy inne. Zobaczymy, jaki smak ma. Dla mnie taki lepszy jak, zdecydowanie lepszy jak, bym powiedział, lepsza herbata niż, słuchajcie, herbata Lipton. Lepsza, bo jednak coś w tym smaku jest. Nie jest to takie płaskie jak Lipton do końca, ale mimo wszystko, no, zobaczmy jeszcze przypratka w nosie. Tak, coś w tym smaczku jest. Jest jednak taki nutka jakaś tam, prawda? Natomiast nie jest to herbata, która w jakikolwiek sposób, jakikolwiek, może konkurować z herbatami czarnymi. W sensie sypanym. Mówię większością herbat sypanych. Nawet tych herbat, prawda, no, nie jakieś wysokie półki. To jest herbata, dobra herbata, bym powiedział, torebkowa. Do czego ona się nadaje? Do jakich potraw? No moim zdaniem do jak najbardziej potraw, powiedzmy, tutaj codziennych, czyli jakiegoś śniadania, prawda, jakiegoś jajecznicy z bekonem, coś takiego, tak? To nie jest herbata nadzwyczajna. Jest to herbata dobra, pod względem, prawda, tutaj torebkowym. Całkiem niezła w smaku. Dobra byłaby z cukrem, myślę, dodatkiem cukru. Może do jakichś ciasteczek by się nadawała, takich zwykłych. Natomiast, no mówię, nie jest to herbata super. Nie jest to jakiś superior, bym tak to określił. Natomiast nie można tej herbaty oceniać w kategorii herbat, prawda, tutaj sypanych. Bo jest to zupełnie co innego. Ale pamiętajmy też o tym, że herbaty Dilmah są również sprzedawane w kategorii sypanych. Na przykład mają sypanego Earl Greya za jakieś około 16 zł. Także tak tutaj można też to ocenić. Ja tą herbatę piję w filiżance angielskiej, bo to jest herbata jednak, no, w stylu angielskim, prawda? Mają Ceylon Breakfast Tea również. Także również i angielską. Z cukrem na przykład trzcinowym byłaby całkiem dobra. Ale mówię, no nie jest to jakieś super. Jest to coś, co coś tam wychodzi z tej herbaty. Ciekawego. Nawet. Natomiast no, nie jest to jakiś nie wiadomo szczyt czego.
Ja na ocenę herbaty torebkowej oczywiście, zwykłej herbaty z torebki, nie piramidzkiej, tylko torebki, dałbym tej herbacie na, no, bym powiedział, taką ocenę, no, jakby to tutaj określić, prawda, dość już tutaj bym to określił taką ocenę, no, wcale nie niską. Spróbuję tutaj Wam pokazać, jak ta herbata wygląda sypana, tutaj po otwarciu torebki. Zobaczmy, jak ona wygląda tutaj po otwarciu torebki. Jeszcze może coś tam wyjdzie z tego. No nie jest to nic nadzwyczajnego, słuchajcie. Tak jak ja tutaj widzę. Ale może coś tam się da tutaj ujrzeć. Zobaczmy tutaj na tym właśnie pudełeczku. To wygląda tak. Tak jak widzimy, bardzo mało to jest już, prawda, ściśnięte. Tak, no nie widać tutaj jakichś pięknych liści i tak dalej. No nie jest to jakiś, tak jak mówię, super, super, prawda, rzecz. Także słuchajcie, czy ja tą herbatę polecam? Powiem tak, no jeżeli ktoś chce pić z torebki, to już lepiej niech pije Dilmah, prawda? Dobrą herbatę, jednak torebkową. Natomiast jeżeli ktoś chce pić normalną herbatę, to tego nie polecam, zdecydowanie. Ponieważ nie jest to herbata jakaś tam wysoko gatunkowa. W sensie, no, generalnie, tak? Ja polecam, jeżeli ktoś by chciał mi powiedzieć, jakie herbaty polecam, to polecam herbaty zdecydowanie nepalskie, czarne herbaty, herbaty z Yunnanu czarne, słuchajcie, no i herbaty assamskie. Te trzy polecam zdecydowanie. Także słuchajcie, szczęść Boże. I Marcin Wiśniarski, jak zawsze, dobra herbata. Tym razem, no może nie najlepsza, ale z torebkowych naprawdę dobra, jeżeli chodzi o herbaty torebkowe. Podkreślam, torebkowe, nie sypane. Szczęść Boże, z Panem Bogiem.